Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w naszym schronisku Kochające Łapy w grze Animal Shelter 2. Jesteśmy, mamy już 6 rano, także myślę, że zaraz nasi pracownicy się tutaj pojawią. No i właśnie pamiętam, że ja tutaj miałam te zamówienia tych tabletek, tą kupę będziemy musieli zbierać naszego Bruno, on miał chyba, tak mi się wydaje. Zaniesiemy sobie te wszystkie medyczne rzeczy tutaj do lecznicy, to co mamy w wyposażeniu. Tutaj nie. Jezu, tego nie zabrałam chyba. <laughs> Ja tego nie zabrałam i pamiętacie, w poprzednim odcinku musieliśmy zebrać kał, kupę naszego pieseczka. No i ja to zrobiłam źle, bo najpierw spakowałam. <laughs> Najpierw spakowałam, a nie mogę do tego, do inwentarza tego przenieść, do i? A tutaj też nie mam miejsca, aha. Kupę w worek, a to nie o to chodzi, nie? To nie o to chodzi, to ma być jakby próbka z kupy z podłogi. O, nazywajmy rzeczy po imieniu, nazywajmy rzeczy po imieniu. Tutaj mamy tą miseczkę, tutaj mamy właśnie tą fiolkę na kał. Czy ja to mogę tutaj? Tak, mogę to tutaj wsadzić. No i mam tylko 3 miejsca, jeżeli chodzi o tutaj o ekwipunek. Wiecie co? Tutaj mamy jakiś dywanik. Ja może go bym nawet i tutaj dała? Dlaczego nie? O, no i będą mieli, słuchajcie, zwierzaczki będą miały tutaj ładnie. Jak będą w lecznicy. Dobra, idą nasi pracownicy. Siemka. I teraz pędzel. Pędzel sobie też odłożymy. No i ja, czekajcie, bo też mi pisaliście, to też wam mówiłam w poprzednim odcinku, że to jest dla pracowników. Tutaj któryś chyba polas. Ja mu to dam. Mam nadzieję, że nic mu się nie... Halo? Mogę ci to dać? Nie, czekajcie, gdzie jest ten prezent? Rzuciłam go. To jest naprawdę dla pracownika? Halo? Nie, nie mogę jej tego dać. To nie wiem. Dobra, zajmijmy się tym chorym zwierzakiem, żeby jemu się nic nie stało, a nie wybuchowym prezentem. Myślę, że to będzie najlepszy pomysł. Dobra, pozbieramy sobie jeszcze z tych paczek. Weź wszystko. Dobra. No mało slotów jest, a dużo towaru. Tutaj mamy jeszcze tą miseczkę taką, ok. Tutaj widzę, że mamy też sondę. To jest świeżutkie, to moglibyśmy sobie tutaj to włożyć. Tutaj mamy jakieś leki. No to poustawiajmy. Piątka, szóstka i siódemka. Też są leki. Dobra. Kochani, ja Was zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, <laughs> subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i oczywiście dziękuję bardzo serdecznie moim wspierającym. Wielkie, krzywe, niestety, przepraszam, serducha i buziole dla Was za wspieranie kanału. Pamiętajcie, że że dla Was, dla moich kochanych wspierających odcinki są dostarczane, <laughs> wstawiane na kanał około tydzień wcześniej, czasami więcej odcinków, czasami mniej, ale teraz staram się że właśnie, żeby to było ta opcja więcej. Dobra, tutaj to wsadzę, tak, także uprzedzam na kolejnym odcinku i przez chyba kolejne 3 tygodnie, bo przez 3 tygodnie będę miała tą szynę, będę Was uprzedzać, że no mogę tak troszeczkę gorzej się tutaj posługiwać myszką, ale damy radę, nie? Damy radę, damy radę. Dobra, tutaj jeszcze mamy kolejne, czyli weź wszystko. Okej, tutaj mamy też jakieś tutaj te fiolki i... Oj, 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 noszenia, a noszenia. Mam nadzieję, że one te zwierzaki nasze tam ogarniają i że on im nie jest, słuchajcie, nie są głodne ani nic. Dobra, piątka, daj tutaj. Nie, bo to jest strzykawka, kurczaczki pieczone, połóż tutaj. Bałagan straszny. Nie, nie lubię takiego bałaganu. Tu mamy szóstka, to też jest ta niebieska fiolka, dobra. I mamy czwórka też leki, to chyba te, co są tutaj, czy nie? Spadło mi. Spadło mi. No nie, no nie mogę trafić, nie? Nie mogę trafić. Dobra. I tu mamy tabletki, tabletki, tabletki. Okej, idziemy po kolejne. Ona idzie na kawę, ona myśli o kawie. Ja cię kręcę, co za baby. Ja nie wiem, w co ręce włożyć, a one myślą o kawie, nie? Ja też mam kawę, jak coś, też mam już zimną. Ale mam, dobra, nie lubię zimnej kawy, ale cóż począć? No moje pracownice piją ciepłą, to ja jako szefowa muszę zimną. <laughs> Dobra, dajcie tutaj te fiolki. Piąteczka, dalej jest fiolka. One się nie układają tak, jak ja bym chciała, bo to... A nie wiem zresztą, dobra, nieważne. Siódemka, mamy kolejny jakiś tutaj lek, to jest inny niż tamten. Zastrzyk insuliny, to jest dobrze. Okej, no i musimy zobaczyć, czy tamten nam... Borys on miał chyba, nie? Czy zrobił kupsztala jakiegoś dla nas? <laughs> Żebyśmy sobie mogły zabrać. Dobra, tu mamy jakieś ciasteczka, a to tabletki odrobaczające, środki przeciwbólowe. A, dobra, to nie są ciasteczka, to też są leki. Kurczę, ja pół odcinka będę nosić leki do lecznicy. No hit. Dobra, daj no mi to. Jak to się obracało? Dobra, klawiaturą, spoko. Cieszy mnie to. <laughs> Cieszy mnie to. Chociaż wiecie co, poczekajcie, może tutaj. Bo jak scrollem, to będzie mi lekko ciężko. Dobra, tutaj mamy kolejne, okej. Tak. Słuchajcie, pamiętajcie, że teraz w tych grach ja troszeczkę będę tak właśnie bez ładu składu te niektóre rzeczy układać, ale mam nadzieję, że <laughs> nie będzie wam to przeszkadzać. Dobra, czy coś jeszcze? Nie, już nic, okej. Ale jak już, słuchajcie, dojdę do siebie, to To będziemy wszystko sobie pięknie poprawiać. Mamy tutaj jakieś kolejne tableteczki, dobra, ale to też sobie chyba odkładam tutaj, bo na tych szafkach to chyba tam, chociaż dobra, no tutaj będą te wszystkie takie po prostu w pudełkach, o, tak to będzie, bo tam, no te małe by mi się zmieściły na ten regał, ale już damy je sobie tutaj, dziękuję bardzo, a tu jeszcze mamy jedno to, dobra, <laughs> dobra, dobra, dobra i dobra. Okej, okej, mamy farelkę włączoną, pani myśli o kawie, ale idzie, słuchajcie, odgarniać śnieg. Zajmij się, dziewczyno, zwierzętami. Ja mam nadzieję, że im tam nic nie jest naprawdę. Nie zamknij, tylko weź wszystko. Dziękuję serdecznie. Tutaj szampon, to może na razie zostawmy, a tutaj tabletka na grypę i sonda do pobierania próbek krwi. Ja cię kręcę. Ja cię kręcę. Koteły mają grypę? <laughs> Pewnie tak. Dobra, tu jest na grypę dla kotełów i tu mamy tabletki odrobaczające. Piąteczka. No, coraz więcej tutaj trzeba przy tych zwierzaczkach robić. To nie jest tylko, że go pogłaszczemy, umyjemy i dajemy do adopcji, tylko jeszcze muszą być te zwierzaczki zdrowe. Dobra, i weźmiemy sobie już ostatnie z tego kartonu i pójdziemy zobaczyć, czy Borys zrobił kupę. Igła, uważaj, bo cię ukuje. Peł, peł, peł. Gdzie te igły? Gdzie te igły? One tak se tu leżą, a ja nie mogłabym tego do szuflady wsadzić. To tak głupio, że tak igły na wierzchu leżą. Dobra, tutaj jest dalej na grypę. Tu mamy fiolkę. Igłę do pobierania krwi, dobra. Chyba że do tej miseczki powinnam to powsadzać, nieważne. Chodźmy do... Borys był psem, nie? Chyba tak. Chyba tak. Halo, cip, cip. Zwierzaki. Chodźcie, chodźcie. Macie jedzonki? Tutaj jest, tutaj jest. Dobra, mają. Ej, ale gdzie są moje pieseły, Halko? Dobra, zajmijmy się najpierw szukaniem kupsztala. Tutaj żadnego nie widzę, niestety. A nawet nie wzięłam tego, żeby zabrać tej próbki. Gdzie są moje Borys? Gdzie oni są? Czy ja... Gdzie są moje zwierzaki? Poczekajcie, poczekajcie. Zwierzęta w schronisku. A gdzie są ps? Czy ja coś pokręciłam? No nie mamy. Kurde, ej! Czy ja dałam chorego tego psa? Jejku, ja cię kręcę, nie pamiętam. A gdzie są te koty? Bo tu... Nie, no dobra, bo to są dla psów klatki. No nie mamy psów. Ej, ale teraz mam normalnie...
Cześć. No nie, no to były psie kupy nam potrzebne. Tak, no bo ja pamiętam, że ja z podłogi to miałam zabrać, a tutaj to byśmy musieli z kuwetki zbierać. Dobra, tu jest wyczyszczona kuweta. Okej, w ogóle chciałam te nowe kuwety też im zrobić, jak pamiętacie, kupić, bo jest możliwość kupienia nowych. To ja nie wiem, co się stało z tym psem. Przecież ja go... Ja mu chciałam, chodź tutaj, zabrać tą kupę, pamiętacie, żeby... O, dwa naraz! <laughs> Żeby dać do badania, więc... Nie wiem, dobra, tego jednego nam zaliczyło, a ten był chyba jeszcze za mało, miał czesanka, w sensie za bardzo, za mało był rozczochrany, o, tak powiem. Dobra, zadania. Weź udział w dwóch interwencjach, wyszczotkuj i dalej nie widzę. Musimy tutaj zobaczyć zadania. Pomocna dłoń numer 1 w kraju. Zajmij pierwsze miejsce w rankingu krajowym, ale jak? Dobra, jeszcze zobaczmy te interwencje. Chodźcie na mapę. Tylko chciałabym też zaadoptować właśnie może jakieś zwierzaki. Zaadoptujmy zwierzaczki najpierw. Tutaj mamy Dominik. To mieliśmy już kiedyś Dominika. Dobra, wyślij auto. I tutaj mamy... Biedne zwierzę zostało znalezione, przywiązane do drzewa liną. Prawdopodobnie porzucone przez kogoś. No to też już mieliśmy, ale nie mamy chwilowo auta. Więc poczekamy, aż przyjedzie piesełek, apteka. Dobra, to my już wszystko stąd tutaj mamy zamówione. Ja bym te lepsze kuwety zamówiła, bo chyba ich nie mamy, nie? Poczekajcie, ja się upewnię, bo... A mamy, no właśnie. Coś mi tak mówiło w głowie, sprawdź. <laughs> Sprawdź. Dobra, ale co ja mam teraz? Aha, to się do kosza wyrzuca, rozumiem. Ale czy ja chcę to wyrzucać? To też jest dobre pytanie, nie? Może byśmy... Ale w sumie to ja już im będę te lepsze kuwetki kupować po prostu i tyle. Tym moim zwierzaczkom. 2. Wezmę od razu 4. O, tu jeszcze mamy tą miskę do kliniki. Wezmę od razu 4, to już do wszystkich klatek wsadzimy te kuwetki, dobra. I musimy dać żwirek dla kotka, tak, tutaj. Proszę bardzo, proszę serdecznie, dobra, okej. Damy jedzonki. Masz, Fistaszku, jedzonki? Nie, czekaj, bo ciocia źle zabrała, nie ten przycisk. Ty chcesz na dwór, słodziaku? Jejku, no tamte babury cię powinny brać na dwór. Tutaj wodę mamy. Tutaj. Słodziak jesteś. Dobra, czy ten pieseł już tam przyjechał? Na pewno. Chodźcie. Nie, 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 nie chciałam tak. Chciałam cię pogłaskać. Pójdziemy na dworek. Poczekaj, pójdziemy. Jak ty się czujesz w ogóle? A tu nie ma w ogóle zwierzaka przypisanego. On tu siedzi. No dobra, dajcie mi tą kuwetę. Jeszcze jedną im tutaj damy i pójdziemy po psiaka tego, co przyjechał. Gdzie to jest tutaj?
Tutaj cześć, cześć kochany piesełku, kotełku w sensie. Proszę, jak ty masz na imię? Mochi. Dobra, proszę Mochi, rób sobie kubkę do nowej, pięknej, luksusowej kuwety. Dobra, i idziemy zobaczyć, moi drodzy, do piesełka, który przyjechał do nas, prawdopodobnie już, tak, tutaj. I zaraz pójdziemy sobie, pojedziemy właśnie na jakąś interwencję. Czyli będziemy znowu ratować piesełka jakiegoś chyba przywiązanego do drzewa. Gdzie tutaj mamy, proszę, proszę serdecznie, tak, to będzie twój tymczasowy dom. Nie bój się, nie bój się, kochany. Zjedz sobie, napij się, jak ty tutaj wyglądasz. Ty jesteś brudny. Ty jesteś brudny, ale to zaraz, to zaraz. Na pewno jeszcze zaadoptujemy dzisiaj. Chciałabym mieć w ogóle wszystkie klatki zapełnione, ale też chciałabym zrobić właśnie tę interwencję. Chodźcie. Grupka nieodpowiedzialnych osób urządziła sobie w mieście imprezę zeszłej nocy. Nie posprzątali po sobie. Dobra, ja to zaakceptowałam. Pozostawione śmieci stanowią zagrożenie dla zwierząt i dzieci. Urząd Miasta szuka firmy, która uprzątnie ten bałagan. No jadę. <laughs> Jadę. Pewnie, że tak. Taka, no coś takiego, wiecie, urozmaicenie w tej grze, że gdzieś można jechać, coś tam można załatwić i pomóc zwierzętom, czy właśnie posprzątać śmieci. To jest chyba tutaj, gdzie my już byliśmy. Tak, my już tutaj byliśmy, tylko wtedy gdzie indziej chyba mieliśmy auto zaparkowane, albo mi się tylko wydaje. Dobra, no i te karty, te karty. Dawno nic nie znalazłam, szczerze mówiąc. Jak pamiętamy też w jednym odcinku jedna z adoptujących miała na sobie kartę. Czekajcie, bo ja słucham, czy gdzieś pika, więc może warto po tych ludziach też się rozglądać. Tutaj trochę ich <laughs> pozaczepiać. Dobra, tutaj jeszcze mamy śmieciorki. Nie wiem nawet, ile tych kart jest. Czy jest jakiś wykaz z tych kart, gdzie, wiecie, gdzieś tutaj w tym tablecie, gdzie, znaczy w sensie ile ich jest, ile musimy znaleźć, czy już my mamy wszystko? Nie, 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 nie. Tutaj jeszcze jest strzałka. Okej, misja wykonana, super. Ale może jeszcze się tutaj tak przejdę. Mamy nowe zadanie specjalne się pojawiło. I się rozejrzę. Dzień dobry, dzień... Ja tylko tak tutaj, o, to bliźniaczki. Ale ja nie słyszę chyba, wiecie? Ja chyba nie słyszę żadnej... Nie. Nic nie słyszę, żeby pikało. No nic, mi się wydaje, że my po prostu przez przypadek tę kartę będziemy ewentualnie mogli znaleźć, bo nie idzie mi to szukanie totalnie. Pani ma jakąś kartę na plecach? Nie. No dobra, no to słuchajcie, wracamy. A mogę stąd na przykład na kolejną interwencję jechać? No mogę. Aha, nie, to jest ta, co mamy teraz i teraz tutaj jest ta. Akceptuj. A nie, musimy wrócić. Dobra, musimy wrócić do schroniska. Dzień dobry, dzień dobry, do widzenia w sensie, do widzenia, do widzenia.
Idziemy do naszego autka, tak, wrócimy do schroniska i zrobimy sobie kolejną interwencję. Dobra, mamy zaakceptowane, no i znowu mamy to samo, czyli przywiązane zwierzę do drzewa. Więc już wiemy co i jak i nawet jesteśmy <laughs> praktycznie na miejscu. Też właśnie pisaliście mi, że ta niebieska łuna, <laughs> to światło niebieskie, no to właśnie to nam wskazuje drogę. Hejo! Cześć, słodziaczku! Czekaj, najpierw go pogłaska, żeby wiedział, że ja z dobrymi zamiarami tutaj do niego przychodzę. Poczekaj, poczekaj, nie lataj, to cię odczepię. Spuść zwierzaka ze smyczy. Podnieś go, chodź. O, jaki słodziak. Gdzie jest to nasze auto? Bierzemy go. Bierzemy go do nas do schroniska. Jest, super. Chodź. Zamknij drzwi furgonetki i wracamy do... No nie do domku, no. Wyjmij zwierzę z klatki wana. No to musimy poczekać. Musimy poczekać, aż przyjedzie, bo nasz pies sam jedzie bez nas. <laughs> My na nogach żeśmy przyszli. Chodź. Jak masz na imię? Coś na W. Wilson? Wilson masz na imię? Poczekaj, tutaj cię damy. Damy ci tu... O, jest kupa, ale dobra, no już teraz nie potrzebuję. <laughs> Tak, pokaż jak masz. Winston, o jaki ty jesteś chyba brudasek. Ale ty jesteś brudasek. Musimy zdobyć 5 gwiazdek dla swojego schroniska. Numer 1 w kraju. No to ojojoj, kupulka. A może czekajcie, zostawię... Ale on jest zdrowy chyba, nie? Tak, on jest zdrowy. Nie, dobra, to jego kupa mi nie będzie potrzebna. <laughs> Możemy wyrzucić? Możemy wyrzucić kubkę. O, tamten jest tylko brudny, a ty? Ty jesteś zdrowiutki, ale też jesteś brudny i głodny. Dobra, te koty to zaadoptujmy jeszcze, słuchajcie, kota. Tu jest jakiś. Może będzie właśnie do wyczesania, a tutaj psy nie muszą śmierdzić. Schronisko musi spełniać ścisłe wymogi sanitarne. Zwierzęta muszą być czyste i świeże. Musimy umyć psy. Dobra. A, nie mogę zaakceptować. Nie mogę zaakceptować. To poczekam jeszcze z tym myciem. Zobaczę, czy jak ten kotełek przyjedzie, to czy będę mogła to zadanie zaakceptować. No bo nasze zwierzaki są brudne i tak je będę myła, i tak je będę myła. Więc może przy okazji zrobilibyśmy jakieś zadanko. Tutaj, tutaj, dobra, i czekamy na kotełka. Jestem też ciekawa, kiedy się odblokują kocięta i szczeniaki. Kocięta i szczeniaczki. Mam nadzieję, że już niedługo. Dobra, poczekaj, no dalej. Nie, ja nie chcę kuwety. Jadą czy nie jadą? Czekajcie, ja pojechałam to po tego kota w ogóle? W sensie, no tak, chyba tak. Mapa. Jaki fajny, wyślij auto. No nie mogę. No to jedzie, słyszę już, dobra, okej. Słyszę, słyszę. Daj kotełka. Jak masz na imię? Tofi! To koteł? To miał być kot przecież!
Że to pies. Jak ja chciałam kota. To był pies? Kurczaczki pieczone. Ty jesteś <laughs> Ej, no bez jaj. Co? Sprawdź co? Zachowanie... Kurczę, no po co się kręcisz? Czekaj. Sprawdź zachowanie zwierzaka, czyli że co? Że on jest jakiś niegrzeczny, czy coś? Dobra, oni są na pewno wszyscy brudni. Jejku, ja chciałam kota. To jest kot? Szczęście brytyjski. No chyba tak, wyślij aut... No ale... Ja już nie wiem. No, ale do... Nie, dobra, nieważne, <laughs> słuchajcie. Ale, no przecież tu chyba u kotów odbierałam tego psa, nie? Ja nie wiem. Boże, ja cię kręcę. No dobra, poczekajmy za tym kotem. Teraz będziemy mieć kota i go spróbujemy wyszczotkować i zobaczymy, czy nam to zaliczy. Zresztą będziemy mogli jeszcze jednego przecież chyba zaadoptować, bo mamy dużo tych klatek. Czy to u psów mamy dużo? Ja już nie wiem, już mi się mylą te psy z kotami, no po prostu hit. Dobra, daj kotka. Teraz mam nadzieję, że to rzeczywiście będzie kot. Pokaż. Tak, miau, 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 miau. Od razu słychać. Za to kot. I za to kot. Dobra. Ty jesteś tu, ale to nie jest, chyba nie jest twoja klatka, bo nie ma tam twojego imienia. A ty jak masz na imię? To jest mały kotek! To jest malusi? To jest kociek? Kociek, kociątko? To jest mały kotulinek? Tofi? Nie, ty jesteś psem. Dominik Mochi, Fistaszek. Który to jeszcze kot? <laughs> Jak ty masz na imię? Poczekaj, szczęściarz. A to czemu ja go tutaj nie mam? Czemu nie mam tutaj szczęściarz? A jest, dobra, sorry. Szczęściarz, kociak brytyjski, krótkowłosy. Ej, to ja mu muszę chyba kupić ten... Miseczki, jedzonko dla kociaka. Miska na karmę dla kociąt. Tak, weźmy już 3. Miska na karmę dla szczeniąt, miska na wodę dla kociąt. Jak on miał, czy kochany. Nie, tej kuwety już nie chcemy, dziękuję. Serdecznie zamów. Ojej, a dopiero nam przyjdzie rano. Którą mamy godzinę? 5 rano. Ale pije sobie tutaj, dobra, on sobie pije z tego. Jaki malutki kociaczek. Jezu, ja muszę w ogóle oddawać te zwierzęta do adopcji, a nie ja tylko chodzę i po prostu się fascynuję. Dobra, weźcie mi, dajcie jeszcze teraz tę mapę świata i jest to zadanie czyste zwierzaki, czy już nie? Wyszczotkujmy koty, no to to mam. To chyba nie ma już tego zadania, a to? Gaja, to zwierzę zostało oddane do schroniska po tym, jak jego właściciel...
A tu? Tu jest chyba jakieś chore. Klinika weterynaryjna. Co to jest? Wyślij auto. Nie mogę. Nie wiem, o co chodzi. No dobra, tu mamy te zadanie, żeby wyszczotkować koty. A mogę ciebie wyszczotkować, maluszku? O, mamy podsumowanie dnia. Coś kliknęłam. Oddaliśmy dom... O, dwóch zwierzaków. No to w poprzednim odcinku widocznie oddaliśmy te zwierzaki do adopcji. 3. Chodź, to, ale to mi też nie zaliczy, bo miał za mało. A ty? A ty mi zaliczy ciebie teraz? Nie, widzicie? One są za mało rozczochrane, te koty. No też mi nie zaliczyło. Dobra, no to będziemy musieli czekać, aż <laughs> będą bardziej rozczochrane. Szóstka. Dajmy od razu tutaj kuwetę, żeby mieli tego więcej. Nie tak. Tak i tak. Dobra. Okej, i teraz damy tutaj żwirek dla kotka. Ej, włącz tutaj tą farelkę. No co ty? Przecież muszą mieć cieplutko zwierzaczki. Dobra. No i co? I myślę, że poczekajcie, zobaczmy sobie teraz. A jeszcze dam mu przysmak. Daj, chodź, tobie dam, fistaszku, proszę bardzo. Tobie mogę dać? Nakarm zwierzaka i przyleciał dron. A gdzie jest nasz... Ja już nie wiem, ile my mamy kotów. Dobra, 2 mamy. <laughs> Gubię się w tych zwierzętach, gubię się. Czekajcie, zrobię pauzę, bo muszę sobie myszkę przestawić. Dobra, i teraz tak. Czy któryś z naszych zwierzaków jest gotowy do adopcji? Nie. Wszystkie są brudne. Wszystkie są brudne. Myślę, że wszystkich zwierząt nie wykąpię, jeżeli chodzi o psy, bo już mam 24 minuty odcinka, ale wykąpiemy chociaż jednego dzisiaj. Chociaż jednego dzisiaj wykąpiemy, choć... Nie wiem, co się stało z tym Borysem. Ej, napiszcie, może go dam rzeczywiście do adopcji? Ja nie wiem, <laughs> nie pamiętam. Nie pamiętam. Dobra, myju, myju. Okej, teraz mamy szamponik. Tak, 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 tak. Uhuhu, on jest chyba mega brudny, jak tyle szamponu jest potrzebne. Dobra, gąbeczka. Szuru, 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 buru. Szuru, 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 buru. Okej. Dziękuję. Zmywamy teraz. Zmywamy, zmywamy. No i jeszcze trzeba wysuszyć. Muszę pamiętać, że trzeba wysuszyć, bo ostatnio nie wysuszyłam <laughs> piesełka. Dobra, i suszara. No i lecimy, słuchajcie, wysusz Dominika. Już mieliśmy Dominika, to był chyba pierwszy nasz zwierzak, nie? Tutaj w tej grze. Tak mi się kojarzy, ale czy dobrze pamiętam? Nie wiem. Dobra, jesteś czysty, chodź tutaj na podłogę. Zobaczę, czy ty możesz już mieć fotkę zrobioną. Poczekaj, ty jesteś tu. Fistaszek jest w ogóle gotowy do adopcji. Ty nie jesteś jeszcze gotowy do adopcji. Niestety, może trzeba by się było właśnie z tobą pobawić.
Chodź tutaj, proszę. Ja ciebie bym pogłaskała. No, tobie brakuje zabawy z tego, co widzę. A czy mamy tutaj jakąś zabawkę? Dajmy mu czekoladowa kość, proszę. Nie, one tak nie chcą właśnie jeść. Znaczy jeść, no w sensie zabawek, bawić się zabawkami. Dominik, masz zabaweczkę. Pojawiło się nowe zadanie specjalne. Dobra, ale oni tutaj... Co ja tutaj mam pod tą dwójką? Karmę akurat. O, no to proszę, trzymaj. Trzymaj. Już ją chyba rozsypię po prostu po wszystkich miskach i tyle, bo jest resztka dosłownie tej karmy. Dobra. O, ona leje wodę, super, rewelacja. Ja tutaj jeszcze chyba już nie mamy. Chyba już nie mamy. Ej, one się bawią z tymi psami. Mega super. Mega super. I chodźmy, czy teraz zobaczmy, czy któryś z piesków jest gotowy do adopcji. Nie. Dominik, co tobie jest? Spać i zabawa. No to mam nadzieję, że tutaj dziewczyny się tobą zajmą, a ja jeszcze pójdę do Fistaszka. Fistaszek, który to jesteś ty? Ty jesteś szczęściarz. Ty, pogłaskaj. Pogłaskaj zwierzaczka, Fistaszek. Nie, ty jesteś szczęściarz. I co tobie jest? Czekaj, zamknę cię na chwilę, <laughs> koleżanko. Dobra, a Fistaszek? Ty jesteś Mochi, ty jesteś Fistaszek. Dobra, no i ty jesteś gotowy do adopcji. No to... Ale mruczy, ale mruczy, jeju, Fistaszek. Zapisz zdjęcie, okej. Zapisz i wystawimy go od razu do adopcji. Damy foteczkę Fistaszka, proszę, dodaj zdjęcie. To tutaj też jest chyba Fistaszek, to już mu chyba robiłam fotkę, dobra. Długość dni zrobimy 2, zasięg 90% i dokładność 90%. Stwórz ogłoszenie, ale tutaj już są jakieś osoby, nie? Które są chętne na to, żeby zaadoptować Fistaszka. A Tofi jest brudny, ja wiem. Zobaczmy jeszcze teraz tak, zobaczmy to zadanie specjalne. Biedne zwierzę zostało znalezione też do drzewa i posprzątaj przedmieścia. No to czyli w sumie mamy albo ratowanie zwierząt przywiązanych do drzewa, albo sprzątanie przedmieścia. Dobra, chodźcie. Ja wiem, że jest dopiero 10, ale my sobie dziennie, ale zakończymy, baw się z 10 zwierzakami. O, takie mamy osiągnięcie. Ale my sobie już odcinek zakończymy, a kolejny zaczniemy oczywiście od tego samego miejsca. No i będziemy kąpać psy. <laughs> Będziemy kąpać pieski na samym początku. Pierwsze, mam nadzieję, że nie zapomnę. Jeżeli Wam się odcinek podobał, zostawcie łapeczkę. <laughs> Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.